Strony Sendi, zapraszam Was do kolejnego odcinka serii Syberia The World Before. Jest to czwarta część Syberii.
Typowa architektura, sądząc po tym, co tu dotąd widziałam.
Trzeba tu się zawsze rozglądać. Wiele ciekawych informacji można zdobyć. O, na przykład to. Ja sobie to przeczytam. Dobra, przeczytałam. No chyba to chodzi o tej kopalni, gdzie ona była. Halo, stój! Ale piękny obraz.
Antykwariat, ale nie ten, którego szukam.
<laughs> Boże. Mogę rozmawiać?
Nie
To rozmawiaj.
Miller, prosto przed siebie.
Cześć, mama.
Nie sposób przegapić.
A, on mi powiedział, gdzie jest ten.
Johnny? O?
Ja nawet nie mogę na górę wejść.
Hello?
Dzień dobry.
How are you? Guys?
Mhm. Gram w Syberię. Gram w Syberię.
Obleka?
Obiadek zaraz będziemy robić.
Tak, tak, tak.
Tak, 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 tak. Czyli tak.
Bye, mama.
Pa, pa.
Dzień dobry. Bardzo proszę nie dotykać towarów.
Eju, przepraszam.
Müller Zoda to tuż obok, za rogiem.
Cześć.
Nie, nie chcę myszko.
Just go, just go, just go.
Nie!
Okej.
Okej. Baba kiegek.
Nawet popularne sieci zdołały się wkraść do dzielnicy.
A baba książkę.
To fajnie.
E? Nie?
Po pobycie w kopalni całkiem straciłam apetyt. A jednak na całym świecie Wagen słynie z pysznych ciast. Müller und Söhne. Miller i synowie. To pewnie tu. Tak myślałam. Więc Hans także dotarł do Wagen. Symbol na tej kuli to dowód. Ciekawe, do czego służył ten automat. Muszę się przyjrzeć. No, <laughs> jeśli ktoś mnie tam wpuści.
Ja na razie nie chcę. No i chcę się rozejrzeć.
I przywraca wspomnienia, ale powinnam się teraz skupić na sklepie Millera.
Nie!
Nic. Co jest? Remanent. W sprawach pilnych dzwonić 3 razy.
Coś potrzeba?
Tak. Nie chcę przeszkadzać. Muszę porozmawiać z antykwariuszem. Później pooglądam.
Właśnie robiłem remanent. To coś pilnego?
Dzień dobry, to znaczy guten Tag. Herr Miller?
Guten Tag, Fräulein. Właśnie robiłem remanent.
O, nie chciałam przeszkadzać, ale jeśli można, mam tu pewien obraz.
Obraz?
Tak, kogoś, kogo szukam. Dziewczyny, która wyglądała jak ja.
Jestem trochę zajęty. Ale dobrze. Proszę.
Widzi pan? Tu jest nazwa pańskiego sklepu.
Tak, etykieta faktycznie pochodzi stąd. Jest bardzo stara.
To moja jedyna wskazówka na temat tej dziewczyny.
Ach tak.
Myślę, że właściciel tego obrazu był klientem antykwariatu. Zanim brązowy cień ukradł malunek podczas II wojny światowej.
To bardzo możliwe. Sprzedawano tu wtedy materiały dla artystów. Ale jak widać, już nie sprzedajemy takich artykułów. Mogę rzucić okiem?
Proszę bardzo. Skąd tuba wzięła się w sklepie?
Sądząc po tej dacie, obraz powstał jeszcze za życia mojego dziadka. A wtedy sprzedawano tu towary plastyczne. A tuba tego rodzaju służyła do ochrony obrazów, przenoszenia dokumentów, manuskryptów, a nawet zapisów nut. Poza tym niewiele mogę powiedzieć.
Wie pan coś na temat tego autora?
No cóż, wygląda mi to na nurt naturalistyczny. Ma to sens, patrząc na datę. Podpis jest ledwie widoczny. Jeśli dobrze widzę... Nie, nie, nic mi to nie mówi. Przykro mi.
Podobno wyglądam jak dziewczyna z obrazu. To bez wątpienia lekka przesada. Ale może jakimś trafem wie pan, kim ona jest?
To wcale nie przesada, Fräulein. Rzeczywiście wygląda jak pani. Ale niestety nigdy jej nie widziałem.
Szkoda. Liczyłam na pana.
Ale wiem, gdzie to namalowano. Zawsze coś.
O.
Tak, na pewno. To schronisko Silberspiegel. W tle widać góry i cyrk lodowcowy. Schronisko leży nad Wagen przy szwajcarskiej granicy.
Aha.
Można tam dotrzeć tramwajem na południowy wschód z wysiadką na samym końcu.
Dziękuję. Bardzo mi pan pomógł.
Ostrzegam, od przystanku czeka panią długi spacer.
O, dam radę.
Coś jeszcze, Fräulein?
Właściwie tak. Zauważyłam na wystawie pewien przedmiot. Dziwną, metalową kulę, do której może pasować moje mechaniczne serce.
Tak, to autentyczny Vorarlberg.
Mogę spróbować?
Tak, naturalnie. Już przynoszę. Proszę.
Dziękuję.
A jak ja to mam otworzyć?
Poruszyły się. Może da się otworzyć. Coś blokuje mechanizm. Coś blokuje mechanizm. Pod tymi łuskami coś chyba jest.
Wydaje mi się, że tutaj 3, 6, 7.
Nie tak. Muszę zacząć od nowa. Nie tak. Muszę zacząć od nowa. Nie tak. Muszę zacząć od nowa.
Dobra, udało mi się. A kod to, znaczy kod, bo musiałam przerzucać a tymi to 2, 6, 3, 9. Jakoś mi się udało. Dobra, klucz mam. Chyba się udało. Oj, oj. Dobra, udało się.
Niezwykłe.
Oskar? Oskar, słyszysz mnie?
Witaj, Kate Walker.
Ojoj.
Oskar?
Mhm.
Przywracanie cię do życia to już tradycja. Bardzo się cieszę, że jesteś.
Ciebie też miło widzieć, Kate Walker. Ale mam pewien problem z systemem zarządzania.
Oskar?
Wygląda na to, że to ciało mnie nie akceptuje i...
Oskar, wszystko w porządku? Oskar? Oskar, wracaj!
Ojej, ja nie kontroluję się. Pomocy, proszę, Kate Walker, pomóż mi.
Oskar, dokąd idziesz?
Nic nie poradzę, Kate Walker. Zabiera mnie gdzieś.
Oskar! Stój! Wracaj!
Nie mam kontroli, Kate Walker. Pomocy!
Ej, co do...
Kate Walker! Pomocy!
Oskar, stój! Mów do mnie, Oskar! Oskar! Oskar, powiedz coś! Oskar, jesteś tam?
Ani?
Tu jakiś diablik!
Był.
Właśnie nie wiem, gdzie jest Oskar.
Jest Oskar. Oskar. Kogami? Kogami? Jadaj, jadaj, jadaj.
Tutaj może będzie.
Widział pan automat? Takie zwierzątko.
No pewnie. Ten mały łobuz wskoczył do tego kufra.
A ma pan może klucz?
Na stoisku mam ich pod dostatkiem. Proszę sobie poszukać, a potem wynosić się stąd razem z tym zwierzątkiem.
Trzymaj się, Oskar! Nie ruszaj się, dobrze?
To nie będzie problem, zważając na sytuację, Kate Walker. Ale pośpiesz się. To ciało walczy ze mną, żeby zachować kontrolę.
To może być ten. Albo nie. Na pewno jest jakiś sposób, żeby ustalić, który klucz jest właściwy.
Chodź.
Mógłby pasować do kufra. Chyba. Mógłby otworzyć ten kufer. Klucz jak każdy inny.
Idź. Oskar?
Spróbuję czegoś innego. To ten klucz.
Chodziła.
No, ale muszę...
Chodziła. Jeszcze goście.
A, tu jest... Oskar! Nie, stój! Oskar, nie ruszaj się!
Pochował.
A, tu jesteś!
Przepraszam, Kate Walker. Wygląda na to, że nie mogę zwalczyć instynktów tego ciała. Nie chcą się ugiąć.
Trzymaj się, Oskar. Znajdę coś, żeby go wykurzyć. Znaczy ciebie, <laughs> ale nieważne. Wiesz, o co chodzi.
Pośpiesz się, Kate Walker!
Nie, nie mogę. Ej, chwileczkę.
Kate Walker, co ty?
Wybacz, Oskar, zabrakło mi pomysłów. Musisz walczyć, Oskar!
Pomocy!
<laughs>
Ogamy. Oskar.
Czy nie wiem, gdzie on jest?
Tu. Oskar.
Walcz, Oskar!
Ale nie mogę!
Oskar. Oskar.
Dasz radę, Oskar! Wiem o tym! Ślepy zaułek. Teraz go mam.
Oskar.
Oskar, co ty robisz?
Nie kontroluję diabelskich instynktów tej bestii. Pomóż mi, Kate Walker.
Okej, spokojnie. No chodź, powolutku. Już dobrze. No chodź, kto jest grzeczny? Chodź do mnie, mój malutki. No chodź. Chcesz przysmaczek? Chodź do mnie, to coś ci dam. No chodź tu. Oskar! Oskar, nie! Oskar! Oskar, nie! Wracaj! Potrzebuję cię!
Oskar. Oskar.
Dobra, niestety Oskara nie znalazłam. No i chyba przepadł już na zawsze. Tak. To tyle w tym odcinku. Do następnego.